P O V pierwszy raz grasz w Bedwars i jesteś noobem. Dobra, czas zagrać w tą grę, co mi kolega polecił, czyli Bedwarsy. Okej, o. A, muszę jeszcze raz wejść na serwer? Co to wywaliło? Wywaliło mnie? A, e, czyli jak zwykle. Muszę się za- zarejestrować. No i dobra, jesteśmy na Bedwarsach. O, są Bedwarsy. Okej. Nie wiem, czwórki. Tak on grał, to zagram sobie czwórki. Co? Jaki progres? Dobra, nie wiem. Dobra, wbiłem ten progres. O, ósmy poziom się udało wbić. Więc naprawdę wiele zrobiłem. E... No i dobra, dołączyliśmy. A jeszcze my tu mamy do czynienia. Dobra. Czyli co, na razie mogę biegać po całym lobby. No i dobra, co ja tam muszę zrobić? Aha, zbierać to widzę. Muszę to zbierać. J N B? Co to znaczy? Nie wnikam. Hmm, ciekawe, co to za dziwne skróty. dwadzieścia żelaza wystarczy do wytworzenia miecza. Chwila. Mam za to zapłacić? Nieważne. Kupię na wszelki wypadek wełnę i spróbujemy się zabudować. Spróbujemy, spróbujemy budować. Aha. Oj, oj, oj. No to nieważne, to poprosimy kogoś o to, żeby ten nam most zbudował. Wow, zrobię T N T Jumpa i pokażę koledze, że jestem skillowy. Okej. Jej, T N T Jump! O kurde, to przeciwnik, w końcu będę pierwszego killa. O kurde. Jak on się bije? On spami w, w myszkę. O, co to ma być za technika w ogóle? Gdzie jest w ogóle ten pasek techniczny? To nie jest jak na wersji jeden kropka dwadzieścia jeden kropka jeden, na której zazwyczaj gram.
O nie! Och nie, łóżko nam zniszczyli. Teraz tylko nie dać się wyeliminować. Mam nadzieję, że uda mi się ta sztuka. Dobra, walka, walka, walka. O nie. Wiecie co? Powiem jedno. Nie podobały mi się te Bedwarsy. Czekaj. Jak? Jeszcze nie mogę wyjść, nie wierzę w to. A. Za dużo klikam, dobra, nieważne. Wiecie co? Nie podobają mi się te Bedwars, nie podobają mi się te Bedwarsy. Ja sobie pogram w klasyczny survival, tylko najpierw stworzę nowy świat.